Słuchajcie, jeśli chodzi o update kurkowy, nie odzywam się do Was 2 miesiące prawie. Kury urosły bardzo. Aktualnie 3 kury znoszą jaja. Pozostałe 3 jeszcze nie. Dwie kury niestety nam zdechły. Nie wiadomo, czy to była jakaś choroba, czy co, bo pan, od którego kupowaliśmy je, mówił, że wszystkie szczepienia kury miały, więc no, tak naprawdę do dzisiaj nie wiemy, co było tego powodem. Natomiast od tamtego czasu reszta kur się trzyma, wszystko jest ok. Jezus, jakiś helikopter leci znowu. No i co? Jak mi się uda, to jutro Wam nagram, jak wyglądają 3 jajeczka w gniazdku, bo mega się tym jaram. Szkoda, że pozostałe jeszcze nie znoszą, ale no, jak braliśmy je, to pan nam mówił, że one mają 12 tygodni, natomiast najprawdopodobniej pozostałe miały, nie wiem, z 5 tygodni. Nie wiem, bo braliśmy je w czerwcu, teraz jest październik, więc no, o, przyszedł kotek do mnie. Cześć kotek! Cześć! No więc pozostałe jeszcze nie znoszą, ale mam wielką nadzieję, że zaczną. A dlaczego się nie odzywałam? Dlatego, że niestety pliki zaginęły mi gdzieś po prostu w akcji i właśnie je znalazłam i mogę dla Was zmontować tego vloga. Także w ogóle to nie jest ostatni vlog sprzed 2-3 miesięcy, który się pojawi, bo będzie jeszcze taki jeden. Także zobaczycie za chwilę go. No i co? Słowem wstępu to tyle. Więc zobaczcie sobie, jak to wyglądało <laughs> od właśnie sierpnia mniej więcej do października. Wiecie co? Jest przed 5. Ja przyszłam im otworzyć, bo wróciłam z pracy. Chciałam nagrać, jak wychodzą <laughs> z kurnika i jak na złość nie chcą wyjść. Nie chcę tam im wchodzić, przepłaszać je i tak dalej. No myślałam, że wyjdą same, skoro im otworzyłam, ale widocznie potrzebują trochę więcej czasu czy coś, nie wiem. Jak na razie tylko kogut daje o sobie znać i nic poza tym. Kurczę, no liczyłam, że uda mi się to nagrać, bo jednak no nie codziennie je wypuszczam. No ale niestety jakoś tak wyszło, że nie chcą współpracować dzisiaj. No to wracam do domu. Idę spać. Słuchajcie, minęły 2 dni od ostatniego urywku i wróciłam znowu z pracy. <laughs> I co? I kurki już wyszły, dziadek je wypuścił. Zobaczymy sobie, co robią. <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. No cześć. Porozmawiasz ze mną? Chcecie wyjść? No dawajcie, ja was wypuszczę, proszę. Przejdziecie same czy nie? No chodź. No chodź. O, idzie. Chyba wyjdą. Co? Idą, no. No chodźcie. O, przyszła Kicia nawet. No chodźcie. No zapraszam. <laughs> Kicia, co jest? No, dzień dobry. Dobra, może odsunę się troszeczkę. O! Jest pierwsza ochotniczka. Jest. No, zapraszam. Ojeju, jeju. No i jeszcze jedna. Jadzia, no dalej. Jadzia, ty tak umiesz latać? Jest, będzie trzeba ci znowu pióra podciąć. No jak to tak? Ej, ale jeszcze jedna, nie? No właśnie, ta zawsze tak z tyłu jest. No chodź. Wszystkie już poszły. <laughs> Czemu one tak śmiesznie biegają? Ja się zastanawiam. Nie wiem, jak wiecie, dlaczego one tak biegają, to mi powiedzcie, bo mi się mega chce śmiać, jak one tak <laughs> robią. A ty co robisz, mała? Ojejuś. Kicia moja. Przyjdzie? O. <laughs> O. Oni się chyba komunikują, ej. No dalej, wołacie. No. No, dalej. Zacznie biegać też? Na pewno. Ona tak jak najdalej mnie chce. O, zobaczcie. Jezus, mi się tak śmiać chce. Tak śmiesznie biegają. O, patrzcie, jak pan się nastroszył. Pierś do góry. O, już nie. A mega śmiesznie to wyglądało.
Nie no, jaram się nimi nadal, naprawdę. Zaraz będą 2 miesiące. No, za 2 tygodnie będą 2 miesiące. A ja się nadal nimi jaram, serio. No tak, o tobie też mówię. A jakbyście się zastanawiali, gdzie jest drugi kogut, to poszedł już do nowej rodzinki. Tak jak pisałam w sumie pod którymś komentarzem, bo ktoś mi napisał, że 2 koguty na 8 kur to jest za dużo. I ja wiem, ja wiedziałam to od początku, ale no nie mogłam się zdecydować, którego wziąć. I tak jak u nas pobył tamten przez no około miesiąc, tak po prostu zobaczyłam, że ten jednak tak więcej od siebie daje. Tamten był też taki troszeczkę zaczepiał i w ogóle, w sensie kury, taki był dosyć agresywny i z tym też tak, no nie żyli dobrze ze sobą, tamten go zaczepiał, więc stwierdziłam, że, o zobaczcie, znowu pierś do przodu. <laughs> No i stwierdziłam, że tego zostawimy, a tamten poszedł właśnie do innych kurek. Jejku, jak ty się tu łasisz mi! Ojejuś, ojejuś, moja misia. No super. Ojejku, ojejku. Ojejuś, ojejuś. No, no tak, miśku. Miśka, idziemy do kur? Do kur? Kury, chodź szybko. No zobacz. No idziemy je wypuścić, no chodź. Jezus, naprowadź mnie. Ale ty się cieszysz, jejku, no chodź. Gdzie są kury? No chodź. <laughs> Jest, ty, jak ona się cieszy. Pokaż. Tu są kury? No chodź, jest. Ona już pierwsza w ogóle słyszała, że są kury, że kogut już się odzywa. Ja jeszcze nie słyszałam, a ona już słyszała. I już chciała przyjść je wypuszczać. Dzień dobry. Nowy dzień nastał. Zapraszam, zapraszam do wyjścia. Jakieś jajeczka? Nie? No uspokój się, nie atakuję ci kurczaczków. Proszę, zapraszam do wyjścia. Rozgośćcie się. Kochani, no jak update kurkowy to tylko taki, słuchajcie. Mamy pierwsze jajko. Dziadek w ogóle je podpisał. 8.8 dzisiaj.
Wow, ja jestem w szoku. Idę zobaczyć, czy nie ma przypadkiem więcej. Wątpię, bo jakby były, to by były rano. Ale ja jestem w szoku. Dzień dobry, kurki. Wiecie, która to zniosła? Właśnie ta. Krysia. Zniosłaś jajeczko? No. <laughs> Ona w sumie wydaje się taka największa, więc ona pewnie będzie już znosić powolutku, a tamte pozostałe jeszcze pewnie nie. Więcej jajeczek nie ma.
Ja tutaj wejdę i zobaczę.
Nie wchodź, no nie ma. Jedno jest. I to takie malutkie w ogóle.
Ale co?
Znaczy nie jakieś super malutkie, ale takie, wiecie. Takie.
No Sylwek mówił, że malutkie. Tak bardziej tu, żeby się nie ruchało.
No piękne zniosłaś, Krysiu. <laughs> Teraz się nie przyznajesz wielce, tak? No tak, tak. No nie uciekajcie, przecież już sobie idę. <laughs> Głupie. No zobaczcie, jaka zgraja. O, o! Już pan się podburzył. Dobra, idziemy, Hanka.
No właśnie, jak je goniłam kiedyś, bo teraz odpuszczamy.
Zjemy jajecznicę?
Gdzie ja chcę małe piskle, dlatego że nie mamy koguta jednego, to chcę małe piskle.
Ale z tego nie będzie pisklaka, Hania. <laughs>
Tak, jak będziemy długo czekać, to może jednak.
Tak, oczywiście.
O, raczej znosi.
Odejdź.
Idź, kogucie.
No chodź. No chodź. No wypuścimy go dalej. No idź.
Chodź, kogucie. Idź, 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 idź.
No nie rób mu tak.
My chciałem jeszcze sprawdzić.
Masz jajeczko już, czy jeszcze nie? Co? Kurczaczku?
No nerwowa jest. Nie ma jeszcze.
W porównaniu pierwsze do tego dzisiejszego, no to jest jednak różnica. Widać, że te jajeczka już rosną. Widzisz?
Zawsze nagrywasz jakieś jajko.
Nie zawsze, bo nigdy jeszcze nie było jajka. Jak ja chciałam iść.
No ale wtedy, gdy było, to chciałeś nagrywać. Jeden raz tylko było, gdy leży malutkie.
O, jest!
Ej, to takie brudne trochę. O tutaj.
No jest brudne, to nic.
A zawsze nie było takie brudne, teraz to jest brudne, no to nie wiem. Kura.
Wow, to już jest 9. do kolekcji. Codziennie znosi jajeczko, nie?
Mhm.
Wow.
Tylko.
No takie wiesz. Gdzie te wszystkie jajka są właśnie nasze <laughs> wiejskie jajeczka. Te wszystkie już mamy 9, jeśli dobrze liczę, to 9. Te są, no kupne, są troszeczkę inne widać, ale no, czajcie. Codziennie od 8 do 9 dni znosi jajko. I generalnie to Hania mnie obudziła. <laughs> Jest za 15 dziesiąta. Ja byłam do północy w pracy, układam się tak naprawdę po drugiej, więc idę się jeszcze położyć. Ale przyszła po mnie specjalnie, bo wiedziała, że chcę zobaczyć jajko. <laughs> Bo jeszcze nigdy nie widziałam, wiecie, tak prosto z grządki. Ale teraz już było. O, specjalnie po mnie przyszła, także doceniam, ale idę spać.
Wow, ale eksplozja! Halo? Halo, halo. Tu Holny kosz. Ogłasz. A ty co robisz, kury? Przyszły 3, 2. A reszta gdzie? O, tam idzie kogut, kogut, kogut. O, kogut idzie, kogut idzie, kogut idzie. Od kiedy my mamy 5 razem z kogutem? Chyba jednak dwie kury się schowały. Mamy 7 kur, nie? Tak, bo ja razem z kogutem zawsze czy...
To są dwie panie, które na razie znoszą jaja. Ta w ogóle... Nie, przepraszam, ta nie znosi. Ta najprawdopodobniej będzie kolejna znosić, bo już dostała taką dupkę, nie wiem, czy widzicie to. Więc ta pewnie będzie kolejna. A ta brązowa to w ogóle jest ogromna już, jak się teraz patrzy, także no. No i kolejne mamy tutaj. To jest ta, która w sumie pierwsza zniosła. Wygląda teraz tak. Krysia nasza. I tam są dwie jarzębiate. Jedna z nich... Nie, przepraszam. Jezus, od tyłu po prostu ich nie rozpoznaję. Ta, co idzie tyłem, to jest moja Jadzia. Ona jeszcze nie znosi. Ona jest najmniejsza. Ona pewnie dopiero zacznie, nie wiem, za miesiąc, dwa może. Tam jest jedna jarzębiata, ona jeszcze nie znosi, a tutaj jest kogut i druga jarzębiata, która już znosi jaja. Można właśnie poznać je w sumie po tym grzebieniu i po tej dupce, jak dostają.
No. Pan kogut nadal jest taki, wiecie, jaki? Taki, wiecie, przezorny i w ogóle on ucieka, <laughs> boi się. No. I tak sobie tutaj żyją te kurki w siedmioosobowym składzie. No tak, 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 no. Jak zwykle masz najwięcej do powiedzenia. Co tam skoczyło? Co to jest? Ignaś, co ty robisz tu? No czy ty jesteś poważny? Poważny. Chodź do domku, idziemy. Zimno na tym dworze dzisiaj. Wow. <laughs> Co, misiu mój? No chodź. Ojejuś, chodź, idziemy do domku. Chodź.